Witam serdecznie, moim gościem Daniel Wójcik, Walczyk Optyk 2.
Witam, witam serdecznie.
Daniel, fajna twoja dzisiaj postawa, dwa gole, dobrze dzisiaj wychodziłeś do przodu, a jesteś jednak takim zawodnikiem cofającym, bo jednak od tyłu. Także potrafisz grać z przodu.
No, czasem się uda zapuścić do przodu. <laughs> Grunt, że są powroty. No, udało się dwie bramki strzelić w zasadzie w kluczowym momencie. No i poszło. <laughs>
No, grunt, że są powroty, bo niektórzy idą do przodu, a nie wracają.
No, zależy od siły, u nas to jest różnie. <laughs>
Dzisiaj Walczyk Optyk 2 pokazuje się bardzo fajnie, pokonujecie Clean Service, zasługujecie na pochwały.
Tak jak powiedziałem, udało się, chociaż stawili nam dobry opór z początku, zwłaszcza 1-0, 1-1, 2-1, no już później poszło. Ale początek był ciężki. W zasadzie cała pierwsza połowa była ciężka. Wydaje mi się, że już chyba troszkę kondycyjnie odpadli.
Ruszy maszyna, bo Walczyk Optyk czekał, dwójka podkreślam, czekał na taki, że tak powiem, mecz, który pokaże, że ten worek może się otworzyć z bramkami i kolejne mecze mogą być lepsze.
Powiem tak, no, są predyspozycje ku temu, ale szwankuje u nas skuteczność w dalszym ciągu, no, było multum sytuacji, a no, w zasadzie nawet połowa nie była wykorzystana. Jak zaskoczy, to pójdzie, a zobaczymy, co będzie w następnych meczach.
Macie ciekawe personalia, właśnie wyniki są gorsze niż te osoby, które potrafią fajnie grać. Ciężko się zgrać w tak krótkim czasie?
Ciężko, tu nie ma o czym mówić. No, brakuje nam przede wszystkim zgrania, bo no, tak jak mówię, nazwiska są, gra jak tako wygląda, ale no, brakuje ostatniego podania, tej kropki przysłowiowej nad i.
Walczyk Optyk dwójka awansuje do tej piątki, czy będzie ciężko?
Na pewno będzie ciężko, już nie pamiętam dokładnie, ile tam brakuje. Jak pójdzie reszta meczy, no to będziemy, ale czas pokaże. Chcielibyśmy na pewno.
Miałeś okazję grać na Orliku, miałeś okazję grać teraz w hali, jednak Walczyk to która drużyna bardziej orlikowa czy bardziej halowa? Chociaż z drugiej strony patrząc, byście się rozdzielili, też może ciężka będzie odpowiedź do tego pytania.
Właśnie o to tak chciałem powiedzieć. No ciężko jest powiedzieć, bo tak w drugiej drużynie no, zostało nas mało, mało kto z pierwszej drużyny, a mimo wszystko no, zgranie było w tamtej drużynie. Tutaj troszkę jeszcze tego brakuje, no ale wszystko z czasem, zobaczymy.
Okienko transferowe dzisiaj o północy się kończy, nie będzie roszad z A drużyny do B drużyny?
Miało być, ale zostaje jak jest.
Chyba o tobie mówimy.
Dokładnie. No. Miałem wrócić, jednak zacząłem w tej drużynie, no to też tu skończę, nie chcę zostawiać chłopaków, bo z tonącego okrętu się nie ucieka, jak to się mówi, więc jak już zacząłem, tak już skończę. A zobaczymy, co będzie na Orliku.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję również.